Pani premier chciałem pokazać, to jest jedna z tych strategii, której pani nie widziała. Pani w ogóle taka mało spostrzegawcza od kilku lat jest. Ale to proszę, proszę.
Tak, to już jak już zabrałeś głos, to oddaję głos do studia.
Już?
Tak, proszę bardzo.
Ja nie mam jakiegoś słowa wstępnego. Myślałem, że kolega się przygotował ze słowem wstępnym. Co ja myślę o mediach, to wszyscy wiedzą. Ja tylko chciałbym powiedzieć, że tam tytułem słowa wstępnego, że naprawdę do was, do dziennikarzy, nie mam żadnych pretensji. Wielu z was, operatorów kamer, pracuje na umowach śmieciowych. Macie, tak samo jesteście poniżami, jak pracownicy w innych, że tak powiem, branżach. Ja mam pretensje do tak zwanych wydawców, którzy często są partyjnymi aparatczykami. No pociągnę dalej tę całą sprawę. Telewizja publiczna. Proszę Państwa, nazywanie telewizji publiczną jest nadużyciem. Ona nie spełnia misji publicznej, a spełnia misję partyjną. To doskonale Państwo wiecie, zatrudnieni w telewizji publicznej, że z chwilą zmiany opcji politycznej natychmiast zmieniają się stanowiska kierownicze w telewizji publicznej. Ciężko mi to słowo przechodzi przez gardło. Dzisiaj jest Kraśko, jutro być może będzie ktoś w sutannie. No to zależy, jak się cała sprawa, nic nie ma do sutanny, jak się cała sprawa ułoży. Natomiast mówię o pewnej schizofrenii. To nie jest telewizja, która służy obywatelom bez względu na ich światopogląd, a jest telewizja, która służy interesowi partii politycznej, która w danym momencie sprawuje władzę. My proponujemy pakiet wolności mediów, czyli likwidację Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Wymagana jest do tego zmiana konstytucyjna, niestety. Reformę mediów publicznych, zmianę finansowania, likwidację przepisów karnych ograniczających wolność słowa, artykule 212-215 Kodeksu Karnego i przepisów o znieważaniu głowy państwa, 135 artykuł Kodeksu Karnego i wprowadzenie 0% VAT-u na prasę. Gdybyś mógł to rozwinąć, doktor Stanisław Tyszka, lista numer 7, jedynka w okręgu podwarszawskim, tak zwanym obwarzanym. Nie mylić z Krakowem.
Dziękuję bardzo. Więc tak, jesteśmy za likwidacją Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Wiele lat temu niedoszły premier z Krakowa Jan Maria Rokita proponował taką reformę. Proponował wprowadzenie jednoosobowego regulatora mediów publicznych. My uważamy, że to jest dobry kierunek. Chodzi o odpolitycznienie, odpartyjnienie mediów publicznych.
Po drugie, proponujemy zmianę finansowania mediów publicznych. W tej chwili Telewizja Polska to jest jedyna telewizja publiczna w Europie, która jest w takim stopniu finansowana z reklam. W ciekawy sposób to rozwiązali Czesi parę lat temu. To znaczy tam nastąpiła umowa między nadawcami prywatnymi a rządem. Oni zgodzili się na składki na rzecz Funduszu Kinematograficznego, z którego finansowane są programy misyjne, a w zamian za to została radykalnie zredukowana liczba reklam w telewizji publicznej. Po trzecie, jesteśmy za tym, żeby zlikwidować ten nieszczęsny przepis 212 Kodeksu Karnego, który ogranicza wolność słowa i tutaj, prawda, zgadzamy się z postulatami między innymi środowisk dziennikarskich, Fundacji Helsińskiej. I wreszcie uważamy, że należy wspomóc czytelnictwo prasy, wprowadzając 0% stawkę VAT na prasę. Wracając do postulatu naczelnego, czyli do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Według konstytucji ona ma stać na straży wolności słowa, prawa do informacji oraz interesu publicznego w radiofonii i telewizji. Rada nie chroni ani wolności słowa, ani nie stoi na straży prawa do informacji obywateli. W ogóle z prawem do informacji jest u nas bardzo duży problem z dostępem do informacji publicznej. Natomiast broni nie interesu publicznego, nie dobra wspólnego, tylko interesów partyjnych w mediach. Przez ostatnie 8 lat, prawda, wielu wydawców, dziennikarzy było zmuszanych do tego, żeby pracować na rzecz Platformy Obywatelskiej. W tym momencie niektórzy czują wiatr zmiany, w związku z tym ustawiają się pod kątem Prawa i Sprawiedliwości. My chcemy z tym skończyć. Potrzebujemy prawdziwie niezależnych mediów publicznych na wzór brytyjskiego BBC. Dziękuję.
Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że tak naprawdę chodzi o Was, że cała ta walka to idzie w tym kierunku, że chcemy bronić Waszych interesów w Waszej pracy. To nie może być tak, że Wy chcecie być dziennikarzami, tak jak policjanci chcą być policjantami, tak jak żołnierze chcą być żołnierzami, tak Wy chcecie być dziennikarzami. I naszą rolą jest to, żeby doprowadzić w parlamencie do takich zmian, żebyście mogli wykonywać swój własny zawód. Nie może być kacyków politycznych nad wami, którzy wam każą nie mieć, tracić zaufanie, tracić własne zdanie. Widzimy to na co dzień, rozmawiamy z wami, wiemy, że nie chcecie o tym głośno mówić, stąd nasza konferencja i stąd nasz ostry głos w tej sprawie. Dziękuję.
Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie?
Jeśli można.
Proszę bardzo.
Ja chciałam spytać o scenariusze na kształt sceny politycznej po wyborach, Pana zdaniem. Pytam trochę w kontekście słów Jarosława Kaczyńskiego, który wczoraj w Krakowie mówił o tym, że rządy PiSu to rządy spokoju, pokoju, gwarantujące ten spokój i pokój, natomiast rządy wszystkich innych to rządy wojny.
Pierwsza podstawowa sprawa, ja wciąż nie mogę się nadziwić, jak wszyscy dają się łapać na informacje czy jakieś przypuszczenia, że któraś z opcji politycznej będzie mogła samodzielnie sprawować władzę. Otóż w ordynacji proporcjonalnej, przy systemie wielopartyjnym, czy takim jak mamy obecnie w Polsce do czynienia, nie zaistniał precedens, żeby jedna partia była w stanie samodzielnie sprawować władzę, nie wchodząc w koalicję z mniejszą partią. Po prostu arytmetyka tej ordynacji to wyklucza. Jakie będą scenariusze? Proszę pani, nie mam pojęcia. Ja podejrzewam, że jeżeli nie uda się doprowadzić do sytuacji takiej, iż powstanie większość konstytucyjna, a to jest możliwe w przypadku rozpadu Platformy Obywatelskiej, która jest, wiecie Państwo doskonale, jest wewnętrznie podzielona, jeżeli ona w ogóle istnieje razem, to tylko ze względu na w tej chwili poczucie zagrożenia. Więc albo powstanie większość konstytucyjna, dogadają się przeróżne opcje światopoglądowe, różniące się światopoglądowo, ale dogadają się w zakresie konieczności stworzenia z tego Sejmu konstytuanty, która między innymi sprowadzi zmiany w prawie, tak jak tutaj mówiliśmy o zmianie konstytucyjnej przy likwidacji Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Dogada się w zakresie konstytuanty, która ma służyć napisaniu nowej konstytucji i stworzenia konstytucji proobywatelskiej, albo dojdzie po prostu do przedterminowych wyborów w ciągu roku, 2 lat maksymalnie. Tak widzę całą sytuację polityczną w Polsce. Tych podmiotów jest sporo politycznych. Każdy ma troszkę inny ciężar gatunkowy, inny i koloryt światopoglądowy. I tylko tak, albo cel, albo wspólny proobywatelski interes, a jeżeli będzie ten Sejm polegał na dalszym szarpaniu sukna, jak to się dzieje od 89 roku, że wszystkie te podmioty rwą do siebie tą biedną Rzeczpospolitą, to dojdzie do przedterminowych wyborów. Mam nadzieję, że bez kilofów, błysków kilofów górniczych w tle. Kiedy dojdzie do realizacji tych, ludzie będą oczekiwać przecież realizacji tych postulatów, czy to zniesienia ZUS-u, czy to 500 zł na dziecko. Ja będę przypominał w tym parlamencie o tych obietnicach. Codziennie przy każdym posiedzeniu będę przypominał o tych złożonych przez partie polityczne obietnicach. I będę pytał, co z tymi obietnicami, z tymi konkretami. 500 zł, likwidacja, jakie tam jeszcze są te z tych paranoicznych.
Jednolita umowa, tak, Platformy.
To mówił pan o podzielonej Platformie wewnętrznie.
2,5 tysiąca netto.
Pojawiają się takie głosy, że potrzeba weryfikacji. Dzisiaj Grzegorz Schetyna mówił o tym, że będą po wyborach urządzone wybory wewnętrzne w Platformie. Myśli pan, że Ewa Kopacz ma szansę zatrzymać stanowisko szefowej partii, czy...
Mnie to szczególnie nie interesuje, czy pani Ewa Kopacz, jakiej ona będzie chodziła garsonce, kto, czy to pani Szydło ukradła jej pomysł, czy pani Kopacz ukradła pomysł na garsonkę pani Szydło. Nie wiem, co będzie, proszę pani, w Platformie. Wiem po prostu, że ona się rozpadnie, co do tego nie mam wątpliwości.
Tam jest wyraźny podział na tuskowców i schetynowców. No przecież wy wszyscy o tym wiecie, co mamy z tajemnicy z tego robić. To jest oczywiste, jeżeli grają razem, to tylko dlatego, no, że są na tym boisku i musi być jedenastka, żeby ten mecz się toczył. Ale w przypadku łomotu ona się rozpadnie, a taki łomot Platforma dostanie, to bez wątpienia. Żadne nawoływania do niegłosowania na miejscu. Co to jest poza tym za, proszę Państwa, świadectwo na obywatelskość pani premier? Nawoływanie, nie głosujcie na tych małych? Co to jest? A kim ty, kobieto, jesteś, żeby nawoływać do takich rzeczy?
Dziękuję.
Jak pan się przygotowuje do jutrzejszej debaty i czy liczy pan na to, że pojawią się tam przedstawiciele wszystkich partii?
Jeszcze raz?
Czy jak ja powtórzę, bo...
Jak pan się przygotowuje do jutrzejszej debaty i czy liczy pan na to, że pojawią się tam przedstawiciele wszystkich
To nie jest debata, tylko proszę Państwa, też ustalmy jedno. To też mam pytanie do telewizji publicznej, bo kiedy jeszcze niedawno było reklamowane to spotkanie pani Kopacz z panią Szydło jako debata, a kiedy złożyliśmy w kilka podmiotów politycznych sprzeciw względem tego zdarzenia, to nagle się okazuje, telewizja publiczna mówi, że to nie jest debata, tylko to jest audycja publicystyczna. Więc się zdecydujcie, kochani, czy to jest audycja publicystyczna, czy to jest debata, bo ja dzisiaj w internecie znowu czytam, że to jest debata. No Państwo wiecie, czy to jest debata, czy to jest audycja? Nie wiem. Ja się zapatruję tak, jak na tą całą schizofrenię. To będzie spotkanie schizofreniczne, gdzie będą się licytować na niespełnialne obietnice. Jeżeli po raz kolejny obywatele w to łykną, to po prostu za chwileczkę herbem Polski może być albo, znaczy godłem Polski nie orzeł, tylko albo pelikan, albo kura, która idzie i dziobie tą obietnicę wyborczą jedną po drugiej, aż padnie pod gilotynę i oskubią ją do gołej kości. Żadna debata. Show. Kolejny show. W ciągu tych 25 lat.
Ale weźmie pan udział w tym show.
Gdzie?
W tej jutrzejszej debacie?
W jutrzejszej debacie.
Mi chodzi o tą jutrzejszą debatę, czy pan się do niej przygotowuje?
A mówi Pani o tej... Ja
Wtorkowej.
Jutrzejszej.
się nie muszę przygotowywać, ja jestem przygotowany od lat do tej debaty, proszę Pani.
A liczy pan na to, że pani Ewa Kopacz się tam pojawi?
Ja tam pójdę, tak. Ja tam pójdę na pewno z całą pewnością i proszę obserwować, to Państwo zobaczycie, jak dla mnie ważna jest ta debata.
Czy ktoś z Państwa jeszcze pytanie?
Przecież tam to, co było przecież zrobione przy tej tak zwanej debacie prezydenckiej, to była farsa. I powtórzą to znowu dzisiaj będzie, bo to dzisiaj jest ta debata, ta audycja, czy debata
Dwóch pań. Debata.
Rozmowa o Polsce.
audycja dwóch pań w garsonkach, tak?
Rozmowa o Polsce, tak się to nazywa.
Rozmowa o Polsce, o garsonce. W każdym razie tak, no nie, no to we wtorek idziemy, jasne, pójdziemy tam. Pójdziemy.
Czy ktoś z Państwa jeszcze pytanie?
A jak pan myśli, jak dzisiaj będzie wyglądało to spotkanie?
Ładnie, proszę pana, na pewno będą ładne oświetlenia będą, proszę pana, będzie naprawdę gorąca atmosfera, proszę pana, będzie naprawdę tak fajnie, że prawie jak M jak miłość będzie, proszę pana. Reklamy będzie można puszczać, proszę pana. Będzie naprawdę fajnie, proszę państwa, polecam. To będzie fajny show, prawie jak mecz hokejowy skrzyżowany, proszę państwa, z wrestlingiem.
Tylko że sytuacja nie jest wesoła.
No dlaczego? Zabawne to wszystko jest.
Czy jest jeszcze jakieś pytanie? Skoro nie, to w takim razie dziękuję bardzo za przybycie.
Dziękuję bardzo.